Jim Slade odmówił walki z wrogiem, kiedy kraj jest w stanie wojny. Na mocy wojskowego kodeksu karnego zostaje skazany w trybie natychmiastowym na dwa lata ciężkich robot. Z czystym sumieniem polecam ten Colt Kaliber 45, popularny i niedrogi model. Sprawna ręka wystrzeli z niego wszystkie 6 pól w cztery sekundy. Zamordowałeś moją rodzinę. I cały swój gang dla pieniędzy.